Rozpalamy grilla. pierwszy maj. Wszyscy głodni. Kiełbaska, szaszłyki. Będzie super. Tu mam taki węgiel drzewny. No już się rozpaliło. Pierwszomajowy grill. Drzewem rozpalę, rzucę węgiel. Takiego mam węgiel. O. Teraz rzucimy węgla i niech się rozżarzy. Tak z dwadzieścia minut, trzydzieści będzie rozżarzony. Myślę, że starczy tego, co? Zobaczymy. Tak to teraz wygląda. Musi się ładnie rozżarzyć. O. Przy okazji pokażę ogródek. O. Tu mam taką strefę relaksową. O. Tu rośnie mięta. O. Tu żona ostatnio nasadziła lawendy. Dużo. O i taki tarasik. No, grill się tam rozpala. Tam taki stolik.
Trzeba przerusztować teraz, żeby to się dobrze rozżarzyło. No już żar prawie się ładnie zrobił. O, zobaczcie. Jeszcze troszkę. O. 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 Już ładnie prawie. Dobra, zaraz to wrzucimy jedzonko. Dobra, tak to wygląda. O. Zaczynamy. Proszę. O. Co, głodni, Anuszka, jesteśmy?
Piesek czeka na grilla. Papi?
Fafiku? Fafik? Fafik! O, jaki ładny piesek. Będzie kiełbaska dla pieska.
No nie może.
Parę drewienków rzuciłem. O, tak. Żeby przyspieszyć proces, zwiększyć temperaturę. O. Się ładnie piecze. Pięknie. Ślinka leci. Tak się pięknie robi. O. O. Mhm. Ale same smakołyki. Karkóweczka, pieczarki, kiełbaska, szaszłyki. Nawet pies z grilla je.
To prawda.
Kurczaczka. Też majówkowy.
Już się najadłeś? Powiedz.
Fafik, dobry. Żonka tu Grill Master, bo ja tu przypaliłem trochę kurczaki.
Grill Master. O. Możesz pokazać.
O, tu tacki takie poprzypalane. Ale wiadomo, te tacki niedobre. Najlepsze tematy są z Dino.
Jutro kupimy.
A to aluminium to no nie było wyjścia.
Fafik, proszę. Oszukujemy pieska. Pierś z kurczaka gotujemy, udajemy, że to z grilla. Bo nie może jeść. Proszę. Co prawda nie smakuje jak kiełbaska, proszę. Ale zje.
No.
No dobra, widzimy się przy stole, kurczaki. Anno, kiedy będzie te w końcu jedzenie, bo ja głodny jestem.
dziesięć minut. Jakbyś nie spalił pierwszego rzutu, to by było dawno.
Jak? Jak dziesięć minut? Czekajcie, zobaczymy. I co, ładnie się zrobiło?
Tak. Kobiety jednak są lepszymi grillmasterami niż mężczyźni.
No kobiety są lepiej. Lepiej to robią.
Wytrzymujemy większe temperatury po prostu.
No. Słońce świeci, z dwadzieścia pięć stopni jest. No w słońcu strzelam z dwadzieścia osiem, bo w cieniu jest dwadzieścia cztery.
dwadzieścia osiem chyba słońce. Dzisiaj jest pierwszego maja.
pierwszy maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Lubuskie wymiarki. O, już gotowe, już trochę część wyłożona na stole. O. Same przysmaki. Tak się stół prezentuje. No wiadomo, lato. Dobra, jemy, bo wszyscy głodni.
Chodź tu.